Cześć, dzień dobry. Mówi Dorota Freitag z Kreatywnie kropka com. Dziś chciałam Ci pokazać, że nie zawsze zajmuję się drobnymi przedmiotami. Tym razem trochę dla rozładowania stresu wzięłam się za malowanie szafy. Jest to mój sposób na to, żeby spersonalizować, czyli dopasować do siebie fronty szafy PAX. Jest to szafa gotowa z Ikei. No i te fronty, tak jak widać, miały taki kolor szaro-błotnisty, a miejsce, w którym stoi, jest raczej kolorowe, więc postanowiłam jej nadać zupełnie inny kolor. Użyłam jako podkładu, żeby pokazać też, że farby kredowe doskonale sprawdzają się na zwykłej płycie meblowej. Użyłam jako podkładu podkładu uniwersalnego z Fleur. Mam tutaj opakowanie trzysta trzydzieści mililitrów i na jedno skrzydło zużyłam mniej niż połowę. Także jeżeli są cztery skrzydła takiej e, szafy, to dwa opakowania w zupełności wystarczą. Są też opakowania zero przecinek siedemdziesiąt pięć litra. Ym, Pomalowałam tą szafę wałkiem, a po dokładnym wyschnięciu pozostawiłam na dwadzieścia cztery y, ten podkład do wyschnięcia. Naniosłam różowy kaprys. Jest to kolor takiego pudrowego różu. Nie jest to kolor zbyt, można powiedzieć, brudny. Nadal widać, że jest to różowy, bardzo przyjemny w odbiorze, podobny do koloru, który po prostu mam na ścianie, oprócz ciemnej zieleni. Dwie warstwy tej farby są potrzebne i tutaj też zużyłam nie za dużo, niecałe pół litra na dwa skrzydła. I teraz tak, za pomocą pisaka kredowego, ale to może być cokolwiek, po wyschnięciu tej farby kredowej zaczynam rysować sobie liście. Wydruk mam obok e, jako inspiracja, no i ten wydruk e, to jest nic innego jak kształt liścia, na którym są plamy określonej wielkości. Ja sobie przenoszę te plamy plus minus, inspiracyjnie traktuję ten obrazek, czyli chodzi o to, że liść ma e, żyłkę e, taką e, przez środek, e, następnie ma plamy kolorystyczne w kolorze zielonym i różowym. Ja tak dosyć swobodnie traktuję to jako e, przykład i tym pisakiem kredowym to nanoszę. Ten pisak kredowy mi trochę ułatwia sprawę. Daj znać w komentarzu, czy potrzebujesz takich pisaków, bo ja z nich korzystam od dłuższego czasu, jestem nimi zachwycona, ale jakby one są dosyć jednak mało popularne u nas i nie wprowadzałam ich do oferty. No i teraz co? No pozostaje mi, to jest jak kolorowanie według numerów, pozostaje mi wypełnić te wcześniej namalowane kształty za pomocą farb kredowych. Tutaj już użyłam farb mineralnych Fleur. Wypisałam Ci też te kolory, których używam, natomiast to już jest naprawdę zupełnie dowolne, bo to są kolory, które pasują akurat do Twojego wnętrza, jeżeli rysujesz taki, czy malujesz taki liść.
Ważne jest, żeby trzymać się w miarę tych linii i faktycznie wypełniać te kształty, a druga rzecz jest jeszcze taka, że każdy ten kształt będę malowała dwukrotnie, czyli po naniesieniu pierwszej warstwy to nie wygląda zbyt atrakcyjnie, ten różowy jeszcze prześwituje, a dopiero po naniesieniu drugiej warstwy ten kolor tworzy się, robi się taki nasycony. Jakiego pędzla tutaj używam? To są różnej szerokości pędzle syntetyczne, skośne i płaskie. Dzięki temu, że mam pędzle skośne, dosyć łatwo jest utrzymać te brzegi, których tutaj się trzymam. Tak jak widać, na przykład dosyć łatwo było wtedy tą kremową linię utworzyć, te żyłki. W związku z tym jakby wykonanie de- detali jest troszeczkę prostsze, natomiast to, że pędzel jest syntetyczny i miękki, powoduje, że nakładam praktycznie tylko dwie warstwy, utrzymuję krycie tych warstw, bo im pędzel jest bardziej twardy, tym działa bardziej strukturalnie, ale też trochę zmniejsza krycie. Więc tak sobie tutaj właśnie pracuję. To już jest praca relaksacyjna w porównaniu z machaniem wałkiem, bo pomalowanie takiego skrzydła jednego drzwi to jest praca praktycznie fizyczna i muszę przyznać, że była bardzo e, pomocna w poradzeniu sobie ze stresem, który teraz wszyscy odczuwamy, i pomocna też w tym, żeby jakby nie sięgać co pięć minut do wiadomości, czy to w portalach informacyjnych, czy, czy na Facebooku, czy gdziekolwiek. Więc taki rodzaj pracy, skupienie się na, na czymś takim wypełnianiu kolorystycznym, co nie jest jakimś tam ogromnym wyzwaniem, mogę tylko ze swojej strony polecić. Jeżeli chodzi o wykończenie tej szafy, to są dwie możliwości. Można użyć wosku, który nada takiego satynowego jakby charakteru i utrzyma charakter mocno farb kredowych. Natomiast ja zdecyduję się jednak na lakier, dlatego że maluję płytę meblową i użytkowanie tej płyty meblowej i to, że ona jest w całości gładka i ta przyczepność jest nie aż tak dobra jak przy meblach drewnianych, to jednak będzie pewniejsze, czyli będę mogła swobodniej przetrzeć powierzchnię tej szafy, umyć ją, odkurzyć i tak dalej. Także tak jak widać, to też jest praca, przy której można słuchać audiobooków i skupić się jednocześnie na treści, jak i na wypełnianiu kolorem. Jeżeli chodzi o lakier, to polecam w przypadku mebli lakier matowy Fleur. On występuje w opakowaniach od stu trzydziestu mililitrów do zero przecinek siedemdziesiąt pięć mililitra. Pędzel miękki, tu akurat użyłam takiego wielkiego, ale to równie dobrze może być węższy pędzel, po prostu syntetyczny. I pocieram zarówno brzegi, jak i całość mojej pracy dwukrotnie warstwą lakieru matowego. I praktycznie ta część mojej szafy po dokładnym wyschnięciu będzie skończona.
Zajrzyj do mnie na media społecznościowe, na Instagram i na Facebook. Tam pojawiają się też inne treści oprócz filmików. I do zobaczenia w kolejnym filmie. Subskrybuj mój kanał, zostaw kilka słów od siebie. Mam nadzieję, że trochę poprawiłam Ci humor. Do zobaczenia, pa!